Jedna toaleta jest z korbką, druga toaleta jest bez korbki. I to już wystarczy, żebyście nie za bardzo wiedzieli, jakiego typu toaletę kompostującą, separującą sobie zakupić do swojego campervana czy do przyczepy. Ja tego typu toalety używam już ponad 2 lata i w tym materiale filmowym powiem Wam, jakie są różnice między tymi dwoma rozwiązaniami. Ale zanim zaczniecie oglądać ten materiał filmowy, to Wam opowiem, co w nim zobaczycie, co się dowiecie.
Partnerem tego odcinka jest firma Campas Polska, dystrybutor terenowych przyczep dla prawdziwych odkrywców.
Powiem Wam, ile tego materiału, tych trocin czy tego wkładu należy wsypać do wiaderka, w którym będzie się znajdował potem kał. Wyjaśnię Wam też, do którego wiaderka wkładamy worek, a do którego nie wkładamy i powiem Wam też, jak należy ten worek prawidłowo zamontować. Wyjaśnię Wam kwestię związaną z wilgocią, która się pojawia w obu toaletach. W jednej trochę mniej, w drugiej troszeczkę więcej. I ja Wam opowiem w tym punkcie, jak ja sobie z tą wilgocią radzę. A w następnej części filmu powiem Wam, jak długo udało mi się używać poszczególne toalety bez wyrzucania zawartości wiaderka. Kolejną kwestią, którą chcę Wam wyjaśnić, to jest kwestia związana z pojawianiem się tak zwanych brzydkich zapachów, czyli smrodu. I ja Wam powiem, jakie są różnice, jakie u mnie wystąpiły różnice przy stosowaniu tej czy tej toalety. Następnym punktem to będzie temat związany ze stosowaniem papieru toaletowego. Niektórzy z Was się o to mnie już pytali, czy w tych toaletach możemy wrzucać papier toaletowy do wiaderka. Jednym z przedostatnich punktów będzie kwestia możliwości zastosowania mechanicznej wentylacji w tych toaletach. Chodzi o to, żeby odsysać to powietrze i wilgoć z wnętrza tych toalet na zewnątrz. Ja Wam wytłumaczę w tego typu toaletach, jakie są możliwości. A na zakończenie będzie moje małe subiektywne podsumowanie, moja subiektywna opinia i jeszcze tam może się pojawi kilka informacji istotnych, które nie zmieściły się w tych poprzednich punktach. Punkt pierwszy. Ile do tych toalet, do tych wiaderek wsypywać tego materiału osuszającego? Ja stosuję wióry ze sprasowanego kokosa. Odpowiednio oczywiście przygotowuję. Na moim kanale jest już materiał filmowy na ten temat, jak się taki preparat przygotowuje do użycia. Link do tego filmu będzie w opisie pod tym materiałem filmowym, który właśnie teraz oglądacie. A tak już krótko, żeby nie przedłużając.
Do toalety, która ma mieszacz, wsypujecie tego preparatu praktycznie na maksa, ile się zmieści do tego wiaderka, a tak naprawdę musi być nasypane tyle, żeby zakryć ten drążek z mieszaczem. Ja jeszcze wtedy na samym środku sypię taką małą górkę. Ale tutaj należy uważać na jedną rzecz, a mianowicie, jeżeli będziecie zbyt dużo tego preparatu nasypiecie i potem będziecie bardzo energicznie kręcić tym mieszaczem albo jakimśkolwiek innym, to w zależności od konstrukcji tej toalety wewnątrz i od tego, jak są te ścianki we wiaderku wysokie, to te drobiny tych wiórów kokosowych po prostu Wam się na boki poza wiaderko powysypują. I na to trzeba uważać, jak w ogóle używacie tą toaletę i używacie tego mieszacza. Generalnie ja go używam w taki sposób, że jak już mam tą potrzebę, <laughs> żeby zamieszać, to wykonuję bardzo spokojne, wolne ruchy. Może to nawet jest za szybko. Kilka ruchów w prawo, kilka obrotów w lewo, ale to naprawdę trzeba robić z wyczuciem i bardzo powoli i spokojnie. Wtedy macie tą gwarancję, że Wam się te wióry poza wiaderko nie wysypią. Natomiast jeżeli chodzi o tego typu toalety, czyli bez mieszacza, to na dno worka, który jest włożony do wiaderka, wsypujecie odrobinę tej podsypki, czy tego podkładu, czy tego preparatu i potem cały czas jak dokładacie tam swoje własne porcje, to stopniowo zasypujecie to każdego dnia. Jest to pewnego rodzaju uciążliwość, dlatego że w toalecie musicie mieć też pod ręką pojemnik z tymi trocinami, który za każdym razem używacie i tam dosypujecie. I teraz się pojawia takie pytanie, którą toaletę wybrać? Tą, do której mogę włożyć worek, czy tą, do której tego worka nie mogę założyć, bo ma mieszacz. Czyli w tej toalecie nie mogę stosować worka, do tej mogę zastosować worek z tworzywa sztucznego. Przy tym trzeba pamiętać, jak wkładacie ten worek, on nie może być po prostu tak założony na ranty wiadra i do środka wpuszczony. Nie może się ułożyć w taki lejek, dlatego że może Wam się przytrafić, pamiętacie, wsypujecie tylko troszeczkę troci na samo dno. Ścianki worka nie są niczym zabezpieczone, więc jeżeli kał dotknie tych ścianek, no to on tam będzie, nie będzie osuszony i będzie bardzo śmierdziało, więc trzeba bardzo uważać, żeby ten worek po prostu przylegał do wszystkich ścianek. Trzeba go dobrze ułożyć i na dno nasypać tyle tych trocin, żeby ten worek tam się nam nie zwijał, czy tam nie zsuwał do środka.
I to jest fajne rozwiązanie, bo wyciągacie później cały worek z zawartością, wiaderko jest zawsze czyste. Te ścianki nie są oblepione kałem. Ale czy to znaczy, że w tej toalecie bez worka te ścianki są upaćkane kałem? Nie, nic z tych rzeczy. Bo tutaj tym elementem zabezpieczającym są właśnie te trociny. Kał wpada do środka, te palce tego mieszacza nie są na tyle długie, żeby były w stanie dopchać ten kał do tych ścianek. Oczywiście troszeczkę się odkłada na tych elementach mieszających, ale powiem Wam szczerze tak, ja to tak konkretnie czyszczę raz na miesiąc w trakcie podróży. Jak opróżniam sobie któryś raz z rzędu to wiaderko, to robię trochę przerwę, nalewam do tego wiaderka wody, zostawiam tak na pół godziny, mam taką roboczą, brudną szczotkę twardą i to zbieram. Jak długo taką toaletę można używać bez opróżniania? Jeżeli chodzi o tą toaletę, to ja podróżuję z moją małżonką, więc jesteśmy tylko we dwójkę i raz na tydzień to robimy. No można by to było nawet jeszcze czasami wyciągnąć do 10 dni, ale tak stwierdziliśmy, tak optymalnie to jest jeden tydzień. Natomiast tą toaletę też w dwie osoby można używać bez opróżniania wiaderka przez 7 dni, przez tydzień, bez najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o pojemność. Ale pojawił się w tej toalecie inny problem, który Wam omówię w następnym punkcie i on spowodował to, że opróżnialiśmy to wiaderko z kałem co 3 dni. Czy z tych toalet bardzo śmierdzi? To jest kwestia bardzo subiektywna. Muszę Wam powiedzieć, że ta toaleta z mieszaczem bardzo mnie zaskoczyła pozytywnie. A mianowicie zauważyłem, że mniej więcej tak już po dwóch, po trzech dniach ten materiał, który tam wsypałem, zaczyna nabierać takiej, no, zaczyna się stawać coraz bardziej wilgotny, czyli on działa, w jakimś stopniu osusza ten kał, ale mimo tego wszystkiego po trzecim, czwartym dniu pojawia się z tej toalety ze środka taki zapach, który bardzo przypomina zapach mocno wilgotnej ściółki w lesie jesienią, z jakim się możemy spotkać. Czy to jest uciążliwe, czy nie, to jest naprawdę bardzo subiektywna kwestia. Powiedzmy, że jeżeli chodzi o ten model toalety z tym mieszaczem, konkretnie ten Compo Closet, który tutaj posiadam, to uważam, że ten zapach jest dla mnie osobiście mniej uciążliwy niż zapach z toalety chemicznej już nawet na drugi dzień. Obojętnie jakie środki nie stosowałem, tamta toaleta chemiczna, po prostu ten zapach, który się pojawiał, ta chemia plus to, co tam wszystko było wpakowane, to było dla mnie nieprzyjemne, a z tej toalety jestem zadowolony, bo jest to zdecydowanie dla mnie bardziej odpowiadający, tak w cudzysłowie, zapach niż z tej toalety chemicznej. Natomiast jeżeli chodzi o tą toaletę, to jestem troszeczkę zaskoczony, ale negatywnie. W tym przypadku, konkretnym przypadku, mimo tego, że ja używam tego preparatu z tych wiórów kokosa, za każdym razem do obu toalet przygotowywanym w ten sam sposób, z tymi samymi proporcjami wody, zauważyłem, że tak po drugim, po trzecim dniu już ten zapach zaczyna być bardzo nieprzyjemny, nawet czasami taki dość ostry. I to spowodowało, że właśnie to spowodowało to, że ten worek z tym kałem z tej toalety wyrzucałem tak średnio co 3 dni. No najpóźniej czwartego dnia już rano, ale to naprawdę generalnie co 3 dni musiałem ten woreczek po prostu wyrzucić. Ale jeżeli Wy się zdecydujecie na jakąkolwiek toaletę, czy to z mieszaczem, czy bez mieszacza, to nie jest powiedziane, że u Was z tymi zapachami będzie dokładnie tak samo. To jest kwestia tego, jaki materiał do osuszania stosujecie i co sami jecie i co tam wpada do tych, co będzie wpadało do tych Waszych wiaderek. W tych toaletach niestety dużym problemem jest wykraplanie się wilgoci wewnątrz na ściankach, no a z czasem ona spływa na sam dół toalety. I konkretnie w przypadku tego typu toalety, którą ja mam, konkretnie mam tutaj na myśli ten model, ta ilość tej wilgoci jest dużo większa niż w tej toalecie od firmy Trelino. Być może wynika to z tego, że tutaj otwór do wiaderka jest cały czas otwarty. Owszem, jest ta pokrywka, ale on jest cały czas otwarty. Natomiast tutaj w tej toalecie są takie dwie zasuwki, które mogę zamykać. I zauważyłem, że, tak jak powiedziałem, w tej toalecie jest tej wilgoci zdecydowanie więcej wewnątrz na ściankach, szybciej się ten proces pojawia. Jak sobie z tym poradzić, jeżeli nie mamy zamontowanej wentylacji w tych toaletach? I robię to w bardzo prosty sposób. Jeżeli wychodzimy z kampera gdzieś na jakiś spacer i po prostu nas nie ma w samochodzie, jest lato, okno w łazience jest cały czas otwarte, no to po prostu zarówno jedną toaletę, jak, no, tej akurat nie mogę tak uchylić, bo nie ma zawiasów, ale po prostu ściągam tą całą pokrywę i pozwalam tej wilgoci odparować, no i ona sobie tam przez to okno swobodnie wylatuje. Także jest to jedno z takich najprostszych rozwiązań, jak sobie można radzić z tym nadmiarem wilgoci w tych toaletach. Czy do tych wiaderek w tych toaletach można pakować papier toaletowy? Do tej toalety, gdzie nie ma mieszacza, nie ma z tym żadnego problemu, natomiast w tych toaletach No jest to dość spory kłopot i tutaj musicie ograniczyć ilość tych listków papieru, który tam wpada, dlatego że on stopniowo zaczyna powodować, że to używanie tego mieszacza zaczyna być coraz cięższe, jest coraz bardziej trudne. Więc jedyne rozwiązanie, które ja na przykład stosuję, to to, że jeżeli potrzebuję użyć tego papieru trochę więcej, no to mam taki osobny pojemnik plastikowy zamykany, gdzie tam wrzucam chusteczki higieniczne, takie jakie stosujemy, nawilżone do higieny intymnej i tego typu papier, i to niestety muszę osobno wyrzucać do śmietnika. Czy w tych toaletach możemy stosować mechaniczną wentylację? Oczywiście i nawet jest to wskazane. Przeważnie większość tych renomowanych producentów ma tego typu rozwiązania. Jeżeli chodzi o Trelli, no to ma takie gotowe zestawy. Jest to wentylator w obudowie, którą sobie od razu gdzieś tam na karoserii przytwierdzacie. To jest tak specjalnie wykonana, dedykowana obudowa, żeby to mogło sobie, tak jak to się robi po prostu do kamperów. I do tego jeszcze macie oczywiście ileś tam, nie wiem, metrowy czy trochę więcej wąż. Musicie sobie tylko gdzieś tu w obudowie wywiercić otwór, tam gdzie Wam to będzie pasowało, łączycie do napięcia i gotowe. I to na pewno poprawi warunki pracy takiej toalety, bo łącznie z tymi brzydkimi zapachami z tej toalety będzie też odprowadzana wilgoć. Jeżeli chodzi o kompoklozet, to tutaj już jest wbudowana pompka, jest podłączenie do napięcia 12 V, jest wtyczka z gołymi kabelkami, tylko podłączacie napięcie. No i jedyna rzecz, którą musicie też wykonać w tej toalecie, to tam podłączycie, jest taki otworek, gdzie go trzeba udrożnić i podłączyć po prostu wąż i wyprowadzić to też na zewnątrz. Niestety, jak ja kupowałem tą toaletę, to takiego zestawu zewnętrznego czy jakiejś tam obudowy typowo kamperowej ta firma nie oferowała. Czy mają w tej chwili? Nie wiem. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że jak ja stosuję tą toaletę, tak specjalnie nie widziałem potrzeby stosowania tego typu rozwiązania. Tak więc ta firma też ma jakieś tam rozwiązanie. Ja tego jeszcze nie zrobiłem. W moim wypadku mam trochę taki kłopot, że ta toaleta jest na takiej przesuwanej podstawie i to powoduje, że mam jakiś kłopot z tym przeprowadzeniem węża i też jest w takim miejscu, że trochę nie wiem, gdzie ten wąż wyprowadzić na zewnątrz kampera.
Na co musicie też jeszcze zwracać uwagę, jak stosujecie tego typu toalety kompostujące. Po pierwsze, worki, do których wsypujecie, obojętnie czy to jest toaleta bez mieszacza, czy z mieszaczem, to tutaj też worek jest potrzebny później. No gdzieś musicie tą zawartość z tego wiaderka wysypać. Nie możecie po prostu tak sobie wywalić do śmietnika. Musicie zapakować to w worek plastikowy, to do tego mocny worek i ten worek musi być dobrze zawiązany. Rzecz w tym, że jak znalazłem informacje, tak ogólnie pozbierałem w internecie, one są bardzo rozproszone i ta kwestia w ogóle jeszcze nie jest w Polsce tak dokładnie uregulowana prawnie. Generalnie regulują to sobie w dość taki indywidualny sposób gminy, każda na swój strój. Zasadniczo zawartość, znaczy ten wiaderko z kałem, pakujecie zawartość tego wiaderka we worek i wyrzucacie to do śmietnika ze śmieciami zmieszanymi. Na pewno nie wywalacie tego do bio. Z tego, co znalazłem w internecie informacje, idzie to do śmieci zmieszanych. Dlaczego to musi być dobrze zawiązane w mocnym worku, a nie jakiś tam biodegradowalnym, który sam siebie będzie pod wpływem wilgoci rozkładał i jest słabej jakości ten worek. A mianowicie śmieci zmieszane w Polsce idą do mechanicznych sortowni. W tych kontenerach z tymi śmieciami są różnego rodzaju wyrzucane rzeczy, butelki, metale, ludzie wyrzucają naprawdę różnego rodzaju rzeczy, jakieś przedmioty, elektronikę nawet wywalają do takich śmietników i to jest mechanicznie sortowane w tych sortowniach. Dlatego ten worek musi troszeczkę wytrzymać i się tak szybko nie poddać, nie rozerwać na tej taśmie sortującej czy w tym urządzeniu sortującym. Potem jak już te inne niepotrzebne rzeczy są powywalane, no to ten worek razem z jakimiś tam biologicznymi i naturalnymi odpadami, resztkami jedzeń, papierem, jeszcze sam nie wiem z czym, to idzie albo na hałdy kompostujące, albo do spalarni odpadów. Tak więc to jest to, na co musicie zwracać uwagę. W obydwu wypadkach tych toalet musicie stosować bardzo mocne worki. Innym elementem, na który trzeba zwrócić uwagę, to jest przygotowanie tego wkładu. Musicie to zrobić na zasadzie prób i błędów. Ten preparat nie może być absolutnie suchy. To nie może być totalnie suchy pył. Mi się tak kiedyś wydawało, że to będzie super. Jak będzie taki suchy ten preparat, to on będzie miał dużą tą siłę chłonięcia wilgoci i ta wilgoć mi się na tych ściankach nie będzie wykraplać i będę mógł dłużej to wiaderko używać. Nic z tych rzeczy, ten preparat jednak musi mieć trochę tej wilgoci.
Mówię Wam to po prostu z praktyki. Dlaczego tak się dzieje? Nie wiem, musi mieć troszeczkę tej wilgoci. Jeżeli zastosowałem i do tej toalety, i do tej toalety całkowicie taki suchy, pylasty preparat, to po prostu to wszystko śmierdziało. Ale to tak totalnie już pierwszego, a najpóźniej drugiego dnia. Jeżeli preparat jest odpowiednio przygotowany, no to wtedy to funkcjonuje tak, jak ja Wam tutaj opowiedziałem w tym materiale filmowym. Jak sobie taki preparat przygotować, to macie link do filmu w opisie pod tym materiałem filmowym. A teraz moja taka całkowicie subiektywna opinia i powiem Wam też ostatecznie, która z tych toalet zostanie w moim campervanie. No bo mam dwie toalety do dyspozycji. Ostatecznie ja zdecydowałem się na tą toaletę z mieszaczem. Ta toaleta pójdzie po prostu na działkę. Generalnie na tą toaletę się zdecydowałem dlatego, że bardziej mi pasuje to, że raz pakuję ten preparat do tego wiaderka raz na tydzień, mam temat z głowy. Oczywiście jest tutaj ta negatywna kwestia związana z tym czasem, i tą pracą, którą muszę włożyć w oczyszczanie tego mieszacza, no ale wiecie co, powiem Wam szczerze, tak, to naprawdę nie jest zbyt jakaś super ciężka historia. I drugim takim elementem, który przeważył za tym, że wolę tą toaletę od tej bez mieszacza, to jest ta kwestia związana z tym zapachem. Jednak ten zapach, czy ta woń przypominająca troszeczkę zapach tej ściółki leśnej jest mniej dolegliwa niż to, co mi się tutaj pojawiało w tej toalecie bez mieszacza. A którą z tych toalet sami wybierzecie, no to już musicie sami podjąć decyzję. Jeżeli Was interesuje też, jak jest skonstruowana ta toaleta, jak jest skonstruowana wewnątrz ta toaleta, to już tutaj zaraz albo z tej, albo z tej strony Wam się pojawią dwa odnośniki do materiałów filmowych, które są na temat tych toalet na moim kanale. Serdecznie Was pozdrawiam. Hej, hej, cześć.